Witam na dzisiejszej konferencji prasowej dotyczącej gali LEGO Boxing Night. Ze mną goście Marian Kmita, szef Polsatu Sport. Dzień dobry. I były pięściarz Andrzej Gołota, czyli sparring partner Olivera Wooda. Dobrze. Będą jakieś pytania? Mam pytanie do Olivera Wooda. Kiedy będzie walka gali LEGO Boxing Night i kto by wygrał? Oliver? Ten, Percy? Nie wiem. Będę wygrywał. Jestem niepokonany. Zrobię swoje tyle. Oliver? No tak. Niedawno przegrałem z Jarrellem Millerem. <laughs> Yo! Yo, Oliver! Poland! Andrew! Dobrze. Teraz pytanie do Mariana Kmity. Jeśli chodzi o walkę Wood-Weasley, to przypominam, że no, to będzie fajna walka. Ja przypominam, że telewizory i smartfony mają zostać włączone w systemie pay-per-view. Są jeszcze jakieś pytania? No tak. Wygram ten pojedynek. Okazało się, że złamię ci nogę. Jeszcze zobaczymy. No. Dalej stąd. Mocne słowa, proszę tak nie mówić. Dobrze, panowie, proszę stać twarzą w twarz. Odłóżcie swoje mikrofony. Jeszcze będziemy przechodzić do konferencji.
Walka 12-rundowa, walka o pas Międzynarodowego Mistrza Polski i pas WBC. Dwa pasy. Kto wygra tylko jeden, musi zdobyć dwa pasy. Zostawcie coś na 23 grudzień. O, już dochodzi do spięcia. Dziękujemy bardzo.